W tym filmie powiem Ci, dlaczego warto wspierać hejterkę Ercia oraz powiem, jakie są zalety bycia teamhejterka. Ja jestem Kłaczek i zapraszam Was do oglądania. Raczej nie jest tajemnicą, że Ercio od jakiegoś czasu zmaga się z jego hejterką. Jednak prawdę mówiąc, hejterka przynosi dużo mniej szkód niż sam Ercio swoim widzom. Niestety moim zdaniem hejterka momentami trochę przesada, na przykład nachodząc go przy jego domu, ale mam nadzieję, że przyniesie to upragnione skutki. Jeśli chodzi o moje zdanie na temat Ercia, to dalej uważam, że jest jednym z najgorszych youtuberów na świecie. Dobrze, że takie osoby jak hejterka Ercia próbują zmusić go do odejścia z YouTube'a, bo szkodzi swoim młodym widzom, gdyż content o kradzieży aut czy inne głupoty to nie jest dobry content dla jego widowni i nie na to zasługują. Rozumiem, że mają swoich idoli tak jak ja kiedyś, jednak na YouTubie jest dużo wartościowych i fajnych YouTuberów lepszych od niego. Mam nadzieję, że Ercio jak najszybciej zakończy swoją działalność w internecie. Zostawcie suba i lajka za moje starania i nie oglądajcie tego półmózga. To wszystko, co na dziś przygotowałem. Napisz w komentarzu #TeamHejterka i żegnam.